Witam po dosyć długiej nieobecności. Tym razem tytuł, jakim jest Submerged, autorstwa Uppercut Games. Nie jest to tytuł młody, ponieważ pochodzi jeszcze z 2015 roku. W mojej bibliotece siedzi od 2017, ale ostatnio naszło mnie, żeby sprawdzić, czym jest. Tytuł ma dosyć przyjemną dla oka grafikę. Pamiętajmy, że jest to gra z 2015 roku, ale na chwilę obecną także jest tutaj na czym oko zawiesić. Nasze oczy cieszyć będzie trójwymiarowa grafika, a naszą postać będziemy widzieć z perspektywy trzeciej osoby. W grze będziemy poruszać się poprzez teren zalanego miasta. Tutaj woda, która napłynęła, można powiedzieć, że osiągnęła wysokość kilku metrów. Tak więc nie widać tutaj dróg i tym dalej, a naszą drogę pełni właśnie tutaj ścieżka wody, a z niej wyrastają tylko kondygnacje najwyższych budynków. W grze wprowadzony jest także tryb dnia i nocy, tak więc za dnia będziemy obserwować poblaski słońca na kołyszących się tutaj wszędzie falach, a w nocy nieboskłon zostanie zalany tysiącem gwiazd. Bohaterka jest dosyć dobrze zanimowana, ma dosyć takie ludzkie ruchy, choć czasami wydają się one nieco drętwe, aczkolwiek zrobiono to bardzo fajnie. Bardzo przypadło mi do gustu tutaj wykonanie fal w tym zalanym mieście, ponieważ one wyglądają bardzo fajnie, poblask tutaj słońca, czy też odbicie obiektów. To wszystko sprawia, że wczuwamy się tutaj w klimat gry. Grę możemy też pochwalić za warstwę dźwiękową, ponieważ została bardzo fajnie udźwiękowiona i szczególnie tutaj zarysuje się szum fal, wszelkie takie pluski wody i tym podobne. A teraz przejdźmy może do meritum, czyli do fabuły gry. Ukazana nam historia nie jest jasna i każdy może ją tak naprawdę interpretować własnoręcznie. Wraz z postępem gry jesteśmy karmieni takimi jakby obrazkami, taka historia obrazkowa, która przedstawia jakieś zdarzenia. I tak poznamy historię dwójki rodzeństwa, siostry o imieniu Miku oraz brata o imieniu Taku. Historia przybycia dwójki rodzeństwa do tego zalanego miasta nie jest jasno opisana, ale możemy podejrzewać, że coś strasznego się wydarzyło. Musieli uciekać i w tym czasie młodszy brat został ranny. Tak więc tutaj brzemieniem siostry będzie zapewnić mu bezpieczeństwo, zapewnić leki, a także pozyskać skądś ogień, który ogrzeje rannego chłopca. Tak więc naszym zadaniem będzie tutaj zebranie 10 skrzyń, które zawierają potrzebne do przeżycia zaopatrzenie w postaci czy to pożywienia, wody pitnej, czegoś do rozpalenia ognia, czy też leków dla wspomnianego chorego brata. By tego dokonać, będziemy musieli przemierzać mapę w poszukiwaniu rozrzuconych gdzieniegdzie specjalnych skrzyń. Polegać będzie to na tym, że bohaterka, posługując się swoim środkiem lokomocji w postaci łódki, będzie musiała tutaj pływać między budynkami, a poprzez dany jej teleskop przeszukiwać okolice i wtedy czasami ujawni się jakaś lokacja. Tak więc jak już namierzymy umiejscowienie jakiegoś obiektu, do którego chcemy się dostać, trzeba będzie popłynąć na miejsce i tutaj zaczyna się jeden z głównych aspektów gry, czyli wspinaczka. Nasza bohaterka, wykorzystując różne elementy budynków w postaci czy to przeróżnych drabin, być może także rynien, które tutaj spływają z góry, czy też pnącz, które tutaj porosły boki budynków, czy też wykorzystując parapety, bądź też fragmenty różnorodnych gzymsów, będzie pomiędzy nimi skakać, wspinać się i przesuwać, żeby dotrzeć do jakiegoś miejsca, które z zasady wydawałoby się niedostępne. One są dosyć proste do znalezienia, ale czasami trzeba będzie nieco się zastanowić, bo gdzieś tutaj może być ukryte jakieś przejście i tam do odnalezienia może być kolejny element, który uzupełni zbieraną przez nas kolekcję. Tutaj trzeba wspomnieć o tym, że w grze nie można zginąć, tak więc bohaterka, jeżeli trafimy na miejsce, w którym już nie może dalej iść, to ona po prostu się zatrzyma. Nie ma sytuacji takiej, żebyśmy ją posłali gdzieś po prostu w przepaść, żeby się odczepiła, czy też spadła ze ściany. Tak więc tutaj zadaniem gracza będzie przesuwanie się, szukanie różnorodnych przejść bez obawy, że w jakiś sposób możemy zrobić jej krzywdę. W grze spotkamy też różne zwierzęta i za znajdywanie tych zwierząt też dostaniemy takie, można powiedzieć, bonusy. Właśnie taki <laughs> jeden obrazek do kolekcji i zwierzęta także są dla nas neutralne. Co prawda wygląda tak, jakby tutaj wielki wieloryb mógł nas połknąć, czy też wywrócić naszą łódkę, jednak bez obaw nic takiego nie będzie miało miejsca. Zwierzęta są dla nas całkowicie neutralne. Prócz tego w grze będziemy mogli zbierać coś na wzór upgrade'ów, ponieważ nasza łódka płynie dosyć wolno, ale wciskając spację możemy uruchomić turbodoładowanie i wtedy zmienia się w zwinną motorówkę, sunąc co sił do przodu. Tak więc te upgrade'y w postaci ulepszeń silnika będą powodować, że czas uruchomienia tego trybu turbo będzie się zwiększać. Nie zmienia to tak naprawdę niczego w grze, prócz tego, że będziemy przemieszczać się nieco szybciej. Moja ocena? Myślę, że jest to jakieś 6 na 10. Gra jest dosyć ciekawa, szczególnie na początku, choć można by ją też zakwalifikować jako pewien taki symulator chodzenia, więc nie każdemu może się spodobać. Także pod koniec rozgrywki też już mamy taką sytuację, że jesteśmy troszeczkę jakby znudzeni całą tutaj zbieraniną, ponieważ wszystko już widzieliśmy i wszędzie też tak naprawdę byliśmy. Minusem gry jest to, że gra jest dosyć krótka, mnie przejście jej zajęło nieco ponad 4 godziny, aczkolwiek jak patrzę na How Long to Beat, to jest to średnia coś pomiędzy 3 a 5 godzin.
Mapa zalanego miasta, po którym się poruszamy, także jest niezmienna, tak więc każda rozgrywka to poruszanie się w znanej już nam okolicy. Nie ma tutaj żadnych generowanych proceduralnie zmian, tak więc jest to tak naprawdę gra na jedno przejście. Już po półgodzinnej czy też godzinnej rozgrywce zauważymy, że wszystko już tak naprawdę widzieliśmy, a jedyne co się zmienia to kształt budynków i rozlokowanie tutaj elementów dodatkowych. Ale trzeba też powiedzieć, że każdy budynek, po którym się spinamy, jest nieco inny i tak naprawdę chyba tylko to je różni. Graczowi oddano także do użytku dosyć dobrze zrobioną mapę, aczkolwiek jest tu jeden <laughs> element, który bardzo myli. Mianowicie widzimy, w którym kierunku jest obrócona nasza łódka na mapie. Natomiast jeżeli patrzymy przez lunetę, przez ten nasz teleskop, to wtedy widać kierunek, w którym właśnie patrzymy z tego teleskopu. I to bardzo często myli, ponieważ jeżeli patrzyliśmy gdzieś, spojrzeliśmy na mapę, no to jak wrócimy już i wyłączymy tryb teleskopu, to popłyniemy nie w tym <laughs> kierunku, w którym chcieliśmy. Co prawda tam na górze jest jeszcze taka, można powiedzieć, minimapka, gdzie są wyświetlone takie piktogramy tych elementów, które już odkryliśmy, ale wierzcie mi, idzie się tutaj bardzo często właśnie przez tą prostą pierdołę zgubić. Ale trzeba powiedzieć, że grało mi się w nią dosyć ciekawie, pomijając ostatnie pół godziny, kiedy już szukasz tego ostatniego elementu do zebrania. Jeżeli jesteś typem kolekcjonera, który musi wyzbierać wszystko na planszy, to myślę, że gra przypadnie Ci do gustu. Natomiast jeżeli szukasz takiej zwinnej akcji, czy też jakiegoś elementu zagrożenia, to tutaj go nie znajdziesz. Co prawda mamy tutaj taki element niepewności, właśnie też jakby zagrożenia, ponieważ już tutaj pod koniec gry naszej bohaterce zaczynają się przypatrywać takie dziwne, człekokształtne stwory i nie wiadomo, jak dalej sytuacja się potoczy. Ale nie będę spoilerował, sprawdźcie sami. Jeśli chodzi o cenę gry, to jej regularną ceną jest 72 zł. Jest tak dla mnie kwota nazbyt wysoka jak za kilka godzin gry. Gdy spojrzymy na gry poza Steamem, to jak widać obecnie najtaniej jest na trzech kropkach, aczkolwiek w keyshopach ceny już są od dwudziestu kilku złotych. Patrząc na historię cen, to w keyshopach cena jest mniej więcej ta sama, ale czasami też na Steamie zdarzają się dosyć dobre obniżki. Tutaj widać, czasami cena spada do 7 zł i jest to jak najbardziej dobra oferta za tą grę. Gra była już bundlowana, niestety bundle był w 2017 roku, tak więc ciężko już teraz tą grę dorwać gdzieś tak normalnie w jakiejś zwykłej cenie. Jeżeli mowa o cenach światowych, to w strefie euro jest to według naszej waluty 98 zł, U nas mamy za te 72, a najtaniej obecnie jest w Argentynie za 9 zł z hakiem. Najtańsza cena jaka była to niespełna złotówka. Jeżeli chodzi o aktywność dewelopera, to trzeba powiedzieć, że ten nazbyt aktywny nie jest. I praktycznie przez te kilka lat była cisza. 2 sierpnia autor wydał darmowe rozszerzenie, właściwie można powiedzieć rozwinięcie gry. Tak więc mamy tutaj jeden mały update. Tutaj troszeczkę błędów zostało naprawionych, ale nie chcę go chwalić, wręcz przeciwnie. Tutaj autor, można powiedzieć, spoczął na laurach i mamy tutaj sytuację, która i też mnie się trafiła, mianowicie gra nie za bardzo na Windowsach 10 niekiedy chce się odpalić. Tak samo i u mnie też miałem problem, nie chciała się ruszyć. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to tutaj opisałem ten problem i też jego rozwiązanie. Mianowicie trzeba troszeczkę pogrzebać w rejestrze i ustawić tutaj klucze odpowiednie. I tutaj mała niespodzianka. Okazuje się, że w momencie składania tej recenzji autor stanął jednak na wysokości zadania i załatał ten błąd, tak więc na chwilę obecną gra powinna już prawidłowo się uruchamiać. Czy gra posiada DLC? Tak, posiada. Jest to dodatek w postaci ścieżki dźwiękowej, tak więc nie przekłada się to na jakieś levele czy też zawartość dodatkową w grze. Jeżeli spojrzymy na oceny graczy, to 74% spośród 3700 było pozytywnych. Wszystkich recenzji było 4200, z czego negatywnych jest 1000, czyli można powiedzieć 1/4 recenzji jest negatywnych. Gra posiada wsparcie kontrolerów, natomiast ja w tym wypadku korzystałem z tandemu mysz plus klawiatura, ponieważ nie lubię za pomocą kontrolerów się rozglądać, tak więc jak na grę za pomocą myszki grało mi się dosyć dobrze. Gra posiada także karty kolekcjonerskie i jak widać na ekranie jest to zestaw takich kart. Do tego mamy kilka rzeczy, które możemy uzyskać w grze oraz też emotikonki czy też tła możliwe do pozyskania przy tworzeniu odznak. Tytuł nie posiada języka polskiego, jednak powiem, że nie ma się tutaj czym martwić, czym przejmować, ponieważ w grze bohaterowie używają, można powiedzieć, takiego wymyślonego języka, tak więc i tak byśmy ich nie zrozumieli. Natomiast samego czytania jest naprawdę niewiele. Tam jest mowa o tym, co nasza dziewczyna powinna zdobyć, ale to też można wywnioskować z tego, co dzieje się w trakcie rozgrywki. Gra posiada także osiągnięcia i tych achievek mamy dosyć mało, ponieważ tylko 10, ale to już jest tak naprawdę gratka dla kolekcjonerów, ponieważ trzeba w grze się troszeczkę nabiegać, żeby odnaleźć poukrywane wszystkie przedmioty. Jeżeli spojrzymy na to, ile zajmuje czas przejścia gry, to tutaj główna historia według większości to około 2,5 godziny. Zebranie historii i tam misji pobocznych około 3,5 godziny, a zebranie wszystkiego około godzin 5.
Uśredniając coś około 3-4 godzin na to, żeby cała historia się przed nami otworzyła. Gdy zapytacie, ile osób w to gra, to jak widać tutaj największy pik to było około pół tysiąca ludzi i to było jeszcze w 2017 roku, gdy gra miała swoją premierę. Później ta ilość spadła i obecnie patrząc, dajmy na to na przestrzeni miesiąca, jest to zaledwie kilka osób, aczkolwiek widać, że co jakiś czas ktoś jednak tą grę odpala. Po instalacji gra zajmie nam nieco ponad 2 GB na dysku, a w przypadku chęci instalacji do pobrania będzie około 950 MB. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony www pod adresem, jakżeby inaczej, hakimodo.pl. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda. Jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani, link w opisie. Podobnie zapraszam także swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.